Następna płyta, która będzie, nie jest na twoich bitach, a bardziej w tym programie jednak chodzi o bity, więc jakby czy coś masz, coś planujesz, coś tego?
Tak, no, ta właściwa płyta, którą robię jakby <laughs> w tym czasie, co wyszła mi ta, którą zrobiłem, przyszła przypadkiem.
Ta przyszła przypadkiem.
No tak się czasem zdarza, nie? Więc tutaj raczej planuję zrobić całą produkcję swoją. Mam dosyć dużo już muzyki zrobionej i raczej to nie będzie boom bap, bo to jest trochę tak, że tak się mocno wyeksploatowałem z tego boom bapu, że łatwo mi się na tym pisze, bo to jest najprostsza rzecz, do której mogę pisać, ale też jakby przesyciłem się. No, tak jak mówię, 25 utworów to są niektórych osób 3 płyty, a ja zrobiłem ich jeszcze więcej, jakichś szkiców, refrenów, pomysłów na numery, więc mocno, jak <laughs> robiłem kolejną rzecz, wiedziałem, że nie chcę boom-bapowego bitu.
Mhm.
Problem polega na tym, że mam jeden fajny boom-bapowy i się zastanawiam, <laughs> czy nie zmienię tej koncepcji, bo jest naprawdę fajny. Więc nie jest wykluczone, że będzie znowu od sasa do lasa i dla każdego coś miłego i przykrego.